Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Trwamy w pięknym czasie zmartwychwstania naszego Pana Jezusa Chrystusa. Ja witam się z Wami po takiej dwutygodniowej przerwie spowodowanej właśnie radością przygotowania do zmartwychwstania i radością świętowania z tej pięknej uroczystości. Wiadomo, że obowiązki kapłańskie nie pozwoliły na to, aby znaleźć choć chwilę czasu, aby nagrać jakiś filmik. Teraz to nadrabiam, a chciałbym zacząć od życzeń. Co prawda życzyliśmy sobie tego, co najpiękniejsze w uroczystość Zmartwychwstania Pańskiego. A ja, korzystając z okazji, że dziś to mogę uczynić, życzę wszystkim, aby zmartwychwstały Pan obdarzył nas pokojem i radością z tego faktu, że otworzył nam bramę nieba, pokonał grzech, a zatem nie ma piękniejszego prezentu, jaki nam dał. I życzę tego, abyśmy sobie to każdego dnia uświadamiali i z tego się radowali. I życzyć możemy sobie przede wszystkim wiary w tę prawdę i to, abyśmy byli świadkami tej prawdy. Chciałbym też, abyśmy tu już na kanwie może przyszłej uroczystości Miłosierdzia Bożego mieli nadzieję świętej Faustyny, że to, co powiedział Pan Jezus, jest prawdą. I tak jak ona, wsłuchując się w głos miłosiernego Pana, była człowiekiem nadziei, abyśmy my także takimi się stawali. I przede wszystkim życzę miłości, miłości zmartwychwstałego Pana, który tą miłością nas obdarzył właśnie przez to, że umarł na krzyżu i trzeciego dnia zmartwychwstał, abyśmy już nie musieli być smutni, abyśmy nie musieli żyć w lęku, abyśmy nie musieli żyć w rozpaczy, ale właśnie stawali się ludźmi na Jego wzór i podobieństwo, pełnymi miłości. Doświadczajmy tej Bożej miłości. Myślę, że to są najważniejsze życzenia, jakie możemy sobie złożyć. Doświadczyć Bożej miłości, bo tak naprawdę nic więcej nam nie potrzeba. Ani pieniędzy, ani żadnych dóbr materialnych. Jeżeli Pan Bóg nam błogosławi, to cóż nam innego pozostaje, jak tylko korzystać z tego błogosławieństwa i jednocześnie tą Bożą miłością zarażać innych. My składamy sobie życzenia, a na innym kontynencie ludzie opłakują swoich zmarłych. Tak, bo po prostu dochodzą do nas informacje o wielkiej tragedii, jaka ma miejsce na Sri Lance, gdzie już ponad trzysta osób zginęło I cóż, najsmutniejsze jest to, że człowiek człowiekowi gotuje taki los. Smutne jest to, że miało to miejsce chociażby podczas mszy świętej rezurekcyjnej, gdzie dzieją się wydarzenia pełne pokoju. Trwa msza święta, ofiara Chrystusa, gdzie obdarzamy się miłością, a tam wielka tragedia. Zginęli ludzie. I cóż my tutaj, Polacy, możemy zrobić? Otoczyć ich modlitwą. Chociaż ja głęboko wierzę, że oni są już w niebie, że mamy w Kościele kolejnych męczenników. Bo przecież swoją obecnością wyznali wiarę w Jezusa Chrystusa. I właśnie tam, wyznając tę wiarę, ponieśli śmierć. Ale myślę, że możemy szczególnie otoczyć modlitwą wszystkich tych, którzy dopełnili się tej strasznej zbrodni. O nawrócenie dla nich, ale także o łaskę przebaczenia. Bo myślę, że to w tym momencie jest ważne. Nie zrozumieli Bożej miłości, zapewne nigdy Chrystusa nie poznali. Ale to nas nie zwalnia właśnie z modlitwy za nich. Bo tym bardziej nas powinno mobilizować do niej, aby także oni doświadczyli Bożej miłości i żałowali za ten czyn, czyn haniebny. Bo zabicie drugiego człowieka, zabicie wielu osób, to jest grzech wołający o pomstę do nieba. Dlatego módlmy się o nawrócenie dla nich. Powtarzam to już po raz kolejny, bo to jest, myślę, że ważne. Modlitwa jest ważna. Ona potrafi przemienić ludzkie serca. A my mamy być tymi, którzy pomagają innym poznać Chrystusa, którzy poprzez modlitwę przemieniają swoje serce i pomagają w tym innym. I do tych życzeń wielkopostnych, żegnając się już z wami, dodajmy jeszcze życzenie wiary. Wiary takiej, jaką mieli pierwsi chrześcijanie, którzy byli z Chrystusem aż po śmierć. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.